Jak można nie lubić kobiet? Anyway, to już nie mogę. E, Morświn. <laughs> Morświn. Typ, co piknął pro... E. Zgadza. E. Ty, kto? Co? Ja? Co?
Bracie?
Ja, jak wife, co? Jaka wife?
I ty pierdolnięta jest. E, przepraszam, to było bardzo agresywne. Powiedziałam wcześniej.
Halo! Buta, z buta wjeżdżam, wjeżdżam. Dawaj, dawaj, wjeżdżamy.
Zostało trzydzieści sekund. Został jeden wróg.
I chuj, to oni mają plantować.
Ojej.
Źle.
Kto?
To obiecujące.
No bo I Miss My Wife napisała I'm woman. You're a woman? Lesba!
Jeden gracz.
Mm-mm. Taki pan...
Ja nie mogę grać dualistami.
No to na chuj bierzesz!
No bo mi zabrali.
I chuj!
Kamila.
Ta?
Kamila.
Ta?
Przestań.
Nie. Masz złe wybory życiowe, że wybrałaś kobietę. Girly pip? Maćka!
Nie.
Przepraszam, mężczyzna mi się jakiś uaktywnia.
Zostało trzydzieści sekund.
Jest?
Nie.
<laughs> Ucieczka?
Ale widziałaś moją super ucieczkę? Nie widziałaś, no właśnie.
Tak, nagrałam ją nawet.
A, dobra. Czy mi się szczać zachciało?
Jezu, a mnie dupsko boli.
Zgłaszam cię na policję.
Przepraszam. Klacz or gay. Klacz or hetero.
O nie.
Co to za wycieczka?
Kamila, powiedz mi, czy to jest autystyczne zachowanie. Mam taką jedną, mam czerwoną bluzę.
Tak. Aha, no masz.
I ona jest trochę już bardzo zmechacona.
Mhm.
I czy to jest autystyczne, jeżeli kupię taką samą bluzę, tylko nowszą?
Tak.
O kur...
Maria. Maria. Maria! Ojej. O.
Sikałam! Sikałam!
Nie ma tam nic.
Nie. <laughs> Mam schizofrenię, to.
Co to kur...
Którędy oni?
Przyjaciele i spółka kurwa się zebrali.
Został jeden wróg.
Mój ult jest gotowy.
Pacha mnie swędzi.
To się podrab.
Nie mogę. Gram w grę. Podrapałam się. Dobra, uwaga, ja jak tylko zobaczymy, gdzie jest, to splantuję. Znaczy, co? <laughs> Zultuję.
Nie ma? Na midzie są.
Ta?
Ja muszę siebie wysadzić. Anyways.
Zamiana stron.
Tiramisu cake. Tiramisu cake.
Tira, tira, tiramisu cake, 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 tiramisu cake, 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 tiramisu cake, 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 tiramisu cake, ej, ej.
Tiramisu cake, ma duży cake. Ej, ej, ej. Fajny ten kotek. Sorry.
To weź mi.
Potrzebuję broni. Dzięki.
Thank you, Pokiba.
<laughs>
Reyna i Cypher na górze.
Wait here. We are uh, like
Okej.
We are like spoko.
just wait, and then when they are gonna think that we are B, we are gonna push A.
Okej. Okay. No, dzięki.
Can we bait again like we did before, like you guys bait B and someone with me go away?
Okay. Okay.
Jaki grzeczny.
T!
O Jezu, no sorry, no. Zapatrzyłam się na twoje zdjęcia. Anyways.
Mamy przewagę Spike'a. Oj! Proszę być łaskawym. Minus siedemnaście.
Boże, minus dwadzieścia siedem.